<clears throat> Tak. Witam, witam. Sobota, 8:15. No i co? Idziemy biegać. Pisiu, pisiu. O, ale fajna temperatura. 8:26. Pierwsze okrążenie. Ja pierdzielę, 166 pulsu. Nie powinno być tak wysoko. Trochę wolniej. 8:35 i 10. Okrążenie trzecie. 154 tętna. Okrążenie chyba szóste, nie wiem. 8:48, 55. O, to jest ósme chyba okrążenie. Z tego, co mi się udało wywnioskować. O, słońce już wychodzi, patrzcie. Patrz, jak ładnie. Lecimy. To jest to miejsce. 9:03, 15. Miałem biegać do 9:05. Wydaje mi się, że troszeczkę szybciej biegłem dzisiaj. I o te 2 minuty ściąłem sobie po prostu czas. 9:05. Czyli biegam idealnie 40 minut. To teraz. Dobra. My man, that's crazy. Słuchaj, cały mokry. Jak na filmach akcji. Zwykle. Wiesz, o co chodzi, musiałem się polać. Zapraszam was do mojego tutaj głównego pomieszczenia, w którym się troszkę pozmieniało. Główna baza dowodząca się zmieniła, tak? No, zmieniła się ewidentnie. W ogóle witam was na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest taki odcinek sobota z Reczynem. Witam serdecznie. To jest jakby dzień z życia mojego. Tylko że wiecie, no zwykle na tygodniu chodzę do pracy. Jestem od 15 dopiero i zmęczony i te sprawy, także postanowiłem w sobotę po prostu to nagrać od początku. Czas powiedzieć statystyki, jakie udało mi się osiągnąć. Pa, spałem 2 godziny głębokiego snu, nie wiem, czy widzicie. Jak na mnie to jest w ogóle już wybitnie. 7,5 tysiąca kroków, <laughs> a jest godzina 10. 360 kalorii spalonych. O, mój aktualny wiek fitness to 19 lat. Elo. Tak to się robi. Uwaga, obliczamy.
10 km na godzinę biegłem. Biegam 40 minut bez przerwy i to jest najważniejsze. To jest chyba drugi mój najlepszy wynik w bieganiu. Zrobiłem sobie śniadanie. Takie, możecie oceniać w komentarzach. Od końca kwietnia zacząłem biegać i liczyć kalorie tak mega, nie? To jest kwiecień. Około od 66, teraz ważę 59,2, to jest dokładnie. Czyli schudłem 7 chyba, tak? Dobrze liczę? 7 kg. Jestem zadowolony. <clears throat> No i smacznego, nie? Śniadanko. Banan na tutaj, na mięśnie. Moja reakcja. Nagrywałem moją reakcję na beat, który zrobiłem wczoraj. Ogólnie zmieniłem program, jak możecie zobaczyć tutaj. To jest oryginalny. Ale zobaczymy, co to jest. Uwaga, zmienione. Ej. No, także tak. Zadowolony z bitu. Fajny beat. Nice, nice. Zastanawiam się, czy by nie iść i nie zrobić zdjęcia. Jak możecie zauważyć, ściąłem troszkę dredy. O połowę, nie troszkę, o połowę. Przed ścięciem zrobiłem sobie zdjęcie. No ogólnie nie widać, o co chodzi na tym zdjęciu, no może troszkę widać. Like, zostawcie lajka. No i trzeba zrobić drugie zdjęcie porównujące. I będziecie mogli je widzieć na Instagramie, jeżeli wyjdzie dobrze. <laughs> Ale może przed tym jeszcze zrobię sobie listę. Mamy tak, bieganie mamy już zaznaczone. Drugie, fota. Teraz idziemy robić fotę. Trzecie to próba skończenia obrazu. Samplowany beat, pisanie tekstu i może nagrywki. A to się zbieram, biorę statyw, aparat i kminimy. Dobra, byśmy to mieli. Idę se już. Kurde, mówili, że będzie padać, a pa jaka jest pogoda, patrz jak jest ładnie. Cholera jasna. <laughs> Już się zmachałem, widzisz? Pod górkę. To nie jest dobra pora na robienie zdjęcia, bo widzicie? Słońce jest idealnie u góry. Jest godzina 12, no to ciężko, <laughs> żeby tak nie było. <laughs> Ja pierdolę. Trzeba znaleźć dobre miejsce. Dobra, jestem. Tak to wygląda. Ładne kolorki tu są, z tyłu jest biały, więc fajny kontrast leci. Jest tutaj takie coś ustawione przeze mnie oraz na aparacie. Dobra. Klikom. Słońce jest, słońce jest. Let's go. Myślę, że git. 13:26 mordy. Chyba siedziałem tutaj z godzinę. No, także już jesteśmy w domu. Przebrałem się troszkę i zaraz będziemy kminić, jakie zdjęcia wyszły. Patrzcie, to jest dobre zdjęcie. To jest ogólnie ładniejsze u mnie, niż tutaj widzicie.
Wybrałem kilka fot, to jest jedna i druga zblazowana jak cholera. Let's go. Mamy taką. Taką. No, można powiedzieć, że nawet spoko. Jest tak, było tak. I teraz uwaga, tak, albo tak, nie? Let's go. To nawet mi się zaczyna podobać. Jest takie reklamowe trochę. Znaczy takie, nie wiem, właśnie to jest git. To jest właśnie git zdjęcie, nie wiem, zastanawiam się nad tym. Dobra, udało mi się je wyeksportować. Tutaj dajemy plusik. Chyba, wiecie co? Chyba sobie odpuszczamy. Zaraz wam powiem. Pięknie. Chyba sobie opuścimy próbę skończenia obrazu. Mogę wam go pokazać, nie? Bo to jest ogólnie mój pierwszy obraz. Zobaczcie, kupiłem sobie pędzle, farby, rozpuszczalniki, płótna. Mam tutaj kartony, żeby nie używać tego. Tak wygląda mój obraz. To jest pierwszy obraz, który namalowałem farbami akrylowymi. Chcę zrobić sobie błysk na wodzie tutaj, taki od słońca, nie? Bo to takie logiczne, że w sumie się odbija słońce od wody, nie? Także tak będzie kiedyś zrobione. Raczej sam to zrobię, wydaje mi się, już nie będę odcinka nagrywał. Może jakiś odcinek kiedyś z malowania powstanie, jak się nauczę trochę lepiej to robić. Na pewno będziemy zaraz samplować beat. Także witam, witam. Będziemy szukać teraz sampla na YouTubie. Słuchajcie, chyba znalazłem. Długo nie szukałem. Tyle. To takie. Dobra, widzicie, co ja robię mniej więcej. I teraz tak. Ja sobie go przytnę dotąd, czyli mamy to. Otwieram w samplerze. Tyk, tyk, tyk. Także słuchajcie. Dobra, nie w rytm totalnie chyba. Jakby to tak spiczować na przykład w dół lekko. Dobra, chłopie. Patrzcie, mamy tak. Kick. Snare. Bardzo fajny. Hi-hat. Będę klikał. Ej. Ej.
Także co? Pięknie udało się na razie zrobić beat. Otwieram tutaj mój zeszyt rymów, że tak powiem. No coś tam wam przewinę tak na szybkości. <laughs> Serca. Wszystko to jest serca. Uderzanie wszechświat. Jupiter, Delta. Ej, wszystko to jest serce. Wszystko to jest serca. Zakochane w dźwiękach. Już nie mogę przestać. Dobra, słuchajcie, przez przypadek <laughs> udało mi się zrobić jeszcze jedną melodię. Uwaga. Mam cały czas nowe pomysły, co tutaj dodać dalej w tej melodii. Udało mi się napisać pod zmianę bitu tutaj. Także bardzo fajnie, jest zmiana bitu, jest wszystko. Jej! Wszystko to jest serca, zakochane w dźwiękach, już nie mogę tu przestać. Życie to jak sen mam, latam tu na wersach, jakbym zmieniał wam wszechświat. Dzisiaj się znów spełniam, już gotowy jest plan, to co mam robić wiem sam. Cio, jo, co? Latam jak surfer, na wodzie tu stary, na koncie 6-0. Za moje tu stary, ciosy jak Tekken lądują prosto z mych ust stary. Padasz na ziemię, nie kumasz tego stylu stary. Ju, nieźle. Dobra. Chłopy, kurde. Wystarczy tego dobrego. <laughs> Dajemy tutaj tak. Samplowany beat ewidentny jest, nawet dwa razy, w sensie dwie wersje. Mamy napisanie tekstu tak i nagrywki nie, ale jakby przewinięcie jest. Super. No i także naprawdę bardzo fajnie, produktywny dzień. Cały dzień wolny i cały dzień tutaj coś kminisz, tu zdjęcia, tu coś. W sensie to są takie rzeczy takie, wiesz, takie niby małe, no co to zdjęcie zrobić, nie? No ale po prostu nie siedzisz i nie oglądasz po prostu, nie wiem, seriali czy tam czegoś. I to myślę, że to jest ważne, nie? Żeby po prostu wykorzystywać wolny czas i jakieś tam swoje zajawki, nie? Pobiegany rano. <laughs> Ja pierdolę. Kalorie tego dnia też były pilnowane. Nie próżnowałem. Jest ładnie. No chyba się żegnam. Także <laughs> kurczę wieczory, cieszę się, że mi się udało nagrać ten film. Właśnie ja mam jeszcze stary, wiesz, dość, że to jeszcze nagrać film. Let's go! Chłopie, let's go, to jest dodatkowa rzecz.
Dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. I no, do zobaczenia, mam nadzieję, jakoś szybciej niż ostatnio. Trzymajcie się. Cześć!